Ej, czy to jest prawdziwe? Te różowe?
Nie, to na pewno jest z plastiku. Nie stałby prawdziwy gołąb tutaj. O kurwa, mrugnął.
Ej, ty, to prawdziwe jest.
O kurwa. Co ona robi? Daj jej rękę.
O, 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 o ty!
<laughs> Ej, daj mu się ugryźć.
No to dawaj.
Może nie jest... O, okej.
Okej, sorry.
Halo! Ej, to chyba serio służy do komunikowania się. Dawaj, idź na dół i zobacz, czy będzie mnie słychać.
Nie chcę się cię słuchać.
Ale Kongo! Jakie on ma zęby!
Ty, nie ma zębów, kur...
Fajnie, bo do dentysty nie chodzi, więc powinien nie mieć. Ej, on ma takie oczy, jakby chciał nas zajebać. Kurde. Ty pa, za darmo coś. Lubię, jak coś jest za darmo.
O Jezu, no chodź, kur...
Stary, za darmo! <laughs> Dobra, aby Wi-Fi było w środku. The Florida Aquarium. Ale tu rybą śmierdzi, kurwa, co jest? Ty dawaj, dotknij. Ty patrzcie, głaskam meduskę. I co, jak galaretka?
Mhm.
Yeah, there you guys go. These guys are kind of all over the place, except for the North and South Pole. So you probably will have them in.
Ty, nie parzy mnie. Nie kopła mnie. Ty, ale fajnie. Dobra, idę umyć łapy. Fajnie, nigdy nie dotykałem meduzy.
Patrz tam.
O kurwa, to żółw?
No, ale dojebany.
Jakie pazury ma.
Gdzie ma chuja?
A gdzie on sra? Ty, to pies jest w ogóle. Co ma tak tym dziobem? O, tu też są, ty! O, jaką fryzurę ma. To Jerzy Dudek jest. Ty co ty mnie dziobać chcesz? Widziałeś, on dziobać mnie chciał. O kurwa. A tu co jest? O, tu wydra, jest to Martynka, czy jak ona się nazywała? Ty oglądałeś taką bajkę Pingwiny z Madagaskaru?
Mhm.
Tam była ta Martynka, czy jak ona tam? To to jest tutaj, ta wydra.
Ale one się pochowały gdzieś, wiesz?
W ogóle jaką przezroczystą wodę mają. O, jest! O kurwa, jakie to wielkie!
Ale zajebista, co?
Jaka ogromna ona jest.
Jebana, zajebista.
Ja myślałem, że to mniejsze jest. A tu co jest? Co tu jest? Nic tu nie ma chyba, albo ja ślepy. Ej, wyobrażasz sobie mieć z takiego węża buty?
Co mieć?
Buty z takiego węża.
Aza.
Sztos.
O, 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 o. Ty. Ej, czy to jest prawdziwe? Te różowe?
Nie, to na pewno jest z plastiku.
To jest...
Przecież nie stałby kurwa prawdziwy gołąb tutaj. To jest ten. O kurwa, mrugnął.
Ej. Ty, to prawdziwe jest. O kurwa.
O kurwa. Ja pierdolę. Ała, sorry widzowie, ugryzł.
Ła.
Ty, a tamten zoba jaki stoi wkurwiony. Jaki nos on ma długi. To od kłamania mu urósł.
Ej.
O, rybka. Rybka lubi pływać.
Cholera, rybka, cholera. Ale ptaku.
Halina, rybka.
Dawaj złap ją.
Kurwa, jaka rybka.
A nie, do not touch. Ale to jest for your safety. Jak nie chcesz być bezpieczny, to dotykaj. Ty, ale jaka fajna tu odwzorowana dżungla jakby. Ej, co to jest? O kurwa. Ty, Seller, widziałeś to? To nie jest ta ryba, co jak się napuszy, to jest taka wielka z tymi? Z kolcami? Rozdymka, no, to chyba ona. Że wiecie, jak się wkurwi, to się tak napusza. Weź ją wkurwić jakoś trzeba, żeby się napuszyła. O ty! A tego widziałeś? Ja pierdzielę.
Ale czuje bombę, co? A jakie ma łapki?
To ja daj mu palca. To co, on tą rybę próbuje zjeść? Ej, to jest ten pelikan chyba, czy nie? Co ma taki dziób ogromny? Co on kurwa robi? <laughs> Tańczy. <laughs> Kurwił się chyba. Ale była beka, jakby go ujebał. A nurek. Ty, co to za ryba?
Nurka.
Co on pokazuje?
Zabrakło mi tlenu, mam chorą córkę. Ona pyta taksi, taksi? I taksi, taksi.
Taksi, taksi. A on wzorki robi z bąbelków dla dziecka.
Możemy jej faka pokazać? Wow.
Ty, ja w ogóle gdzieś widziałem, że takiego nurka właśnie, nie wiem, czy to nie tu, płaszczka zaatakowała.
Ty, pa, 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 jakie fajne, widziałeś to?
No widziałem, ona sztuczki robi.
Kurwa, ale sztos. Fu, twój stary.
O, to właśnie ta płaszczka ponoć zaatakowała tutaj kogoś.
Twój stary pijany.
Ale ta ryba jest ogromna, ja pierdzielę. Patrzcie, porównajcie do mojej ręki. W sumie to nie da się porównać, ale ogromne to jest. Ej, patrzcie, całują się. Co jest, kurwa? Bez zooma? O ty! Ty, one się biją, a nie całują. Ej, to jest to, co mieliśmy jeść.
Patrz.
Ty, co on mu tak na tym rzuca?
Tak jakbym wpierdalał. Tam masz. Prawej, koleżko.
Dawaj, jedz. A to jest homar chyba, tak?
A to jest chyba szpital dla ryb.
Ej, bez kitu szpital dla ryb. Pa, idzie, idzie syn. Co to jest? To jest homar. A te ryby czemu w miejscu stoją?
They look fake. That's crazy.
Yeah, because they are electric. It's fake.
Yeah. <laughs> Yeah, the mechanical fish.
They mechanical.
<laughs>
No touching, please. Kurwa mać. Nie można dotykać. Ty! Co ona robi? Daj jej rękę.
Ty, a to nie jest ten samolot, co Trump ma?
Co?
Taki bombowiec niewidzialny. To jest to.
B2?
Ej, Patryk rozgwiazda jest. This is starfish?
But that's because of the pressure. Yeah, sea star.
Yeah, we can touch them.
It's Patrick.
Touch tank, right?
Yeah, so around the outsides of the anemones or on the tops of the sea
<laughs> Patrick.
Ale to jest fajne, takie kolory one mają
stars.
No.
wszystkie. I love all those colors.
I know, it's crazy.
So everything here is alive.
Except your fucking brain.
We'll get.
Yeah, nothing in here is going to have a brain with the exception of the fish, and we've got some hermit crabs in here. But yeah, those anemones, the urchins, the sea stars, no brain, no heart, no bones, no lungs.
See, there's scissors?
No bills, no taxes, nothing.
<laughs>
Yeah.
Perfect life.
Patrzcie. Pierwszy raz w życiu rozgwiazdy dotykam.
Ty, ale patrz, porównaj sobie takie muzea i parki w Polsce, a tutaj. Tu se możesz dotknąć, tutaj wszystko jest.
Bez kitu.
A w Polsce jakiś kurwa dziad za kraty coś pierdoli i chuj.
<laughs> Tak, gdzie dotykaj, kurwa, nie wsadzaj tam łapy.
Nie można. Dzieciu, nie można z plecakiem.
Patrz.
Ty szczerze, to jest ładne, ale trochę takie obrzydliwe, co?
Czemu obrzydliwe?
Fu, kurwa mać, ochyda.
Ty, elektryczny wąż. Patrzcie, electric eel. <laughs> Ale mordę ma. <laughs> KW. A to nie jest ta ryba piła?
Nie.
Na pewno?
A widzisz to piłę?
No, no to jest właśnie piła. Albo dziobak. A gdzie to jest sraka ptaka? Nie widzę jej. To jakaś żaba, co się nazywa sraka ptaka, ale jej nie widzę. Patrz, jaka malutka. Bez kiedy wygląda jak kupa ptaka. Jakby ci ptak narobił na auto. Patrz, to możesz dotknąć, zobaczcie, jak to razi prądem. Ty zepsuły te dzieci to. Małe zepsuły. O!
Ziemniak? Może tu dotknij palcem, może to guma. No i kliknij, jak dotykasz palcem.
Nie, to się wszystko ruszało. Te dzieci to zepsuły. O! Ja nie wiem, odszedłem i działa. Ty patrz!
O ty.
Ona cię chce zjeść!
Ja pierdolę, ja dziękuję, ja nie chcę tego dotykać.
Stary się przestraszył. No patrz, ona głodna jest. Ty bez dosłownie jak ryba taka śliska. A ten tutaj?
Dobra, podotykałeś, cieszy się dziecko, idziemy, to chodź.
Cieszę się. No ja chcę jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz, o! Kuźwa, co tak nisko pływa? O ty dalej stoi ten wkurwiamy go znowu? <laughs>
O, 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 o ty!
<laughs> Skurwysyn. Ale weź jak ci jebnie. Ej, daj mu się ugryźć.
No to dawaj.
Może nie jest...
Their personal space. We don't want to agitate them or anything like that.
O, okej.
Okej, sorry.
Would it sting if he bite him?
She'll bite you. Yeah.
That's my uncle, I can talk to him?
No. We do have touch habitats if you do want to go touch. We have stingrays, moon jellies, and then some sea anemones.
Does it hurt when he bites?
I've never been bitten, so I don't know.
Really?
I give her her personal space like we're supposed to, so I've never been bitten.
O kurwa, wieloryb z nogami. <laughs> Ja pierdolę. O kurwa, megalodon.
Don't bump into anyone.
Robi megalody?
Megalody robi. Ej, weź stań przy tym. Jak to duże było?
Te ziom.
Bo to był największy rekin, jaki istniał. Ty, a to jest najbardziej niebezpieczna ryba na świecie. Którą widziałem na żywo w Egipcie. Znaczy nie wiem, czy na świecie, ale jest ultra niebezpieczna. O, jest Red Lionfish. Invasive species. Gdzie tu jest konik morski? O, są! Patrzcie.
Typa.
To był mój ulubiony Pokémon.
Ty, Ferrari. Ale to się tak wydaje, ale patrz, utrzymać tyle tych małych akwarium to jest tyle roboty, kurwa, że to ja pierdolę.
No. Ty, a co jeżeli to są wyświetlacze?
Jesteśmy w... Tak.
<laughs> To telewizory są po prostu duże.
TLC.
Bez kitu, ktoś mógł mieć rację.
A tam Hisense, ten duży Hisense.
Samsung.
Kurwa, jak to jest zajebiste to akwarium. Wow.
Wydaje mi się, że to może być z jakiegoś projektora puszczone. To są te meduzy, które są do góry nogami. Chuj go wie dlaczego. O, jest napisane. This jelly doesn't follow the rules. Swimming is rated for the species which can span with a frisbee. Aha. O. Behind this belly jelly of the shallow lagoon. Nie ma napisane czemu. W sensie, że do słońca po prostu i chuj. O! Ty, macha nam. Widziałeś, pomachał ci. To było całe muzeum. Szczerze to nawet warte swojej ceny.
Wiesz, co to jest?
To jest megalodon. Czapka. Co ty pierdolisz? <laughs> Ej, kupu. Ja pierdzielę. Czekaj. <laughs> Ej, akurat to bym sobie na serio kupił. Zajebiste to jest.
To nie jest chyba na sprzedaż.
Na pewno jest.
Stary ty.
Ja zawsze kupuję sobie takie kapcie zimowe.
O kurwa, typa!
Ej, nie, tamta poprzednia czapka lepsza. A zobacz tego bluzę.
Ej, zajebiste rzeczy.
Bierz cały secik. Ej, no szczerze, dojebane są te kapcie.
O kuźwa. W końcu masz włosy. Ej, musisz to kupić. Wyglądasz jak rastafarianin ten taki typowy. Żebyś blanta palił. Zajebiste. Zgul to, bo zżygam się zaraz. Ale co?
Ty, pa.
Co to? Ale masz węża. O, patrzcie jaki owo.
Czy ktoś powiedział dzieci?
<laughs> Co tam wypatrzyłeś? Uuu, ale wypatrzyłeś. Ej, w chuj mam ochotę na te kapcie, ale no nie mam gdzie ich kurwa przewieźć. Fuck. Chuj, kupię sobie na internecie te kapcie. O. How would you rate your day at Florida Aquarium? Fajnie. Nie najfajniej, bo nie było ośmiornicy, dobra. Czego w ogóle to jest muzeum, tak w skrócie? Marynarki Wojennej USA? US Merchant Marine. Kurwa, ci Amerykanie to by wszystko napierdalać musieli. World War II only. Ty, tu nie ma szyby. O kurwa. Ej, byłem pewien, że tu szyba jest. A mogę tego dotykać? Czekaj, jest gdzieś napis nie dotykać? Please do not touch. Kurwa, jest. Niedobrze. Ty, my w ogóle na statku jesteśmy. Teraz ogarnąłem. Karta nie powiodła się, zasil konto. I ja pierdolę, pieniądze mi się skończyły, czekajcie. Bo jestem tak na minus na tym tripie. Ja pierwsze rachunki trzeba zapłacić. Ej! Kurwa, patrz! Okopcony komin! Halo! Ej, to chyba serio służy do komunikowania się. Dawaj, idź na dół i zobacz, czy będzie mnie słychać.
Nie chcę się cię słuchać.
To jest chyba do gadania. Halo, wróg na piątej! Ale Kongo! Ty, tu są jakieś kajuty chyba. A tu jest piec! Tu palili wrogów. O kurwa. Ty, tu boiler! Bomba w bojlerze! Aha, o kurwa, mieli sracz. Niemożliwe, że taki nowy mieli, to musieli nowy wstawić. Ty, a mogłeś tu załatwić? Ej, bo mi się srać chce. Tak serio mi się chce srać. Ej, faza się wysrać na statku. Czekajcie, ZW. Dobra, chce mi się srać, ale nie ma papieru, to się tylko wyszczam. Nawet mydło mieli. O, a tutaj żarcie podawali na górę i na dół. O, restrooms. Coś jest w środku. O, tu można wejść. Ty no, na takich łóżkach to można było spać. No nawet hełm jest. Jak wyglądam w hełmie? Ja wszystkiego musi dotknąć? Stary. <laughs> Ja mam 12 lat, ja wszystkiego muszę dotknąć.
Kapralu! Wodę zalewa! Pierwszy poziom! Toniemy! Pasuje mi. Teraz dwa kaski mam. Ty byłeś w maszynowni?
Nie, a jest?
No.
Gdzie?
To w ogóle kibel tu jest. Właśnie chciałem się zesrać, ale papieru nie było.
Gdzie ta maszynownia?
Tu. Patrz, jak tu głęboko jest. Pa, boiler mieli wielki.
Słyszysz?
Co?
Nie czy tego ryja.
Kurwa, normalnie mówię. O kurwa, ale wysmarowani gównem. A ten to musiał, bo bąka ktoś puścił. Dobra, cały obeszliśmy. Spierdalamy stąd. Fajne, szczerze. Fajna faza. Tylko fajnie teraz to zwiedzać, a nie kiedyś tutaj być i napierdalać się. Ty maszynkę do popcornu mieli. Ty skąd oni Pepsi mieli wtedy? I DeWalta. Ty tu ten DeWalt taki stary jest? Ty oni mieli lodówki z Pepsi już wtedy? Chce mi się pić? Chce mi się pić, ale za drogo. 3 dolary za wodę? Ale Pepsi za 2 dolary. Kupię sobie. Pojebane. Ej, gdzie on poszedł? Tutaj czy nie? Did you saw bald guy walking here?
I saw someone walking in.
Here? A tu jesteś. Ty pojebane, że Pepsi pije z okrętu II wojny światowej. To ile to ma lat ta puszka? Z 200?
Tak.
Nie, 100 lat ma ta puszka.
Tak.
Pojebane to jest. No o patrzcie, tak z zewnątrz ten statek wygląda. On wcale nie wygląda taki duży. A w środku jest w pizdę, kurwa, ogromny.
O, oh.
There you go, guys.
Thank you.
You're welcome.
Is it from the tail?
You can eat the tail, you can eat their jaw meat. They actually have a back strap, and you can have their ribs.
And how do you get the gators? You just go out, camp, and it's yours?
You don't do that. You go to jail for that.
So, okay, so how is it possible you have meat of it?
They're protected. We have licensed gator trappers here. Like when you go to jump in your swimming pool and you got a 12-foot gator in your pool, they come out and get him.
Oh. Oh, okay.
Dobra. Czy to wygląda jak surowe?
Może jest.
O kurwa mać.
Dobre?
Stary, spróbuj.
Dobre?
Stary, to jest zajebiste, ja pierdolę.
Co?
Co jest? No spróbuj. Albo zajebiście przyprawili, albo ten aligator to jest kurwa najlepsze, co jadłem.
Ty pierdolisz, serio?
Świetne to jest. Zajebiście dużo przypraw.
To może znowu te przyprawy chemiczne to ci smakuje.
Kurwa mać. Może, ale zajebiście to smakuje. Ciekawe, czy robią tu też aligatora takiego właśnie na kawałki, a nie w panierce. Czy można go jeść surowego. Ile kosztował? 18 dolarów. I za taką małą porcję to sporo. Będziemy 20 minut jechać na miejsce z aligatorami, z dziką przyrodą. Tam, gdzie no sami będziemy se chodzić, bo tam chyba nie ma żadnego ogrodzenia ani nic. Ja miejmy nadzieję, że nas nie zjedzą. Oby tam był internet, jak nie będzie neta, to chuj w tego streama. O kurwa!
Ale wózek. Masz adres tego, czy ci dać?
Dawaj.
Wpisuj Ritch Grissom Memorial Wetlands. Franek powiedział ostatnio, że Holly zdrowszy od dzika. No a co mam mówić, debilu, jak <laughs> ma współpracę z Holly? Holly to jebany syf. Jak można kurwa sprzedawać w proszku energetyka? Dobra, idziemy, widzowie. Warning. Snake habitat. This area is home venomous snakes, including cottonmouths, moccasins and rattlesnakes. Stay on the berm trail, do not walk on the grass slopes. If you encounter a reptile, turn around and go back the way you came. Never leave children on pets unattended. Alligators. Fire ants. Ja pierdolę. Zajebią nas.
Co to jest Fire Ant?
Nie mam pojęcia, ale szczerze chyba nie chcę się przekonać.
Myślę, że boli, jak ci upierdolę.
Oj, myślę, że kurwa mocno. One są tak szybkie, że one z tej wody po prostu wyskakują i w ciebie wchodzą. To masz patyk, kurwa, o, ja już widzę, jak zadziała na niego.
And this for feet, szwagier.
Patrz, tam grób czyjś jest, ten fioletowy.
Tak.
Coś tu zginął.
Ale to widać na kamerze?
Widać, widać jego ogon, patrzcie to.
Ale on ma oczy po prawej stronie, widzisz?
Ty, bez kitu, to jego morda jest.
Tak.
O kurwa, ja myślałem, że się chowa w krzakach. Ej, on się patrzy na nas.
No.
Ja pierdolę, stary, ty na nas wyskoczy, to po nas. Ty, woda się zaczęła ruszać przy nim.
Co? To bąka zajebał.
Co ty kurwa robisz? Ej, pojebany, on ma takie oczy, jakby kurwa chciał nas zajebać. Kurwa. Ja pierdolę! Się zląkłem. Ja jebie, stary. Zresztą nogi z waty. Stary, jakby cię upierdolił.
Jeszcze masz nogi.
Przecież jak on by się ten, z tą szczęką zalęgł w mojej nodze, to bym nie wyjął go. Ej, a wiesz, co jest najgorsze? Że tu nie ma żadnego punktu ochronnego. Gdzie my kurwa uciekniemy?
Będziesz spierdalał ci, i chuj cię nie ma.
Ty nie zdążysz. Nie wejdziesz na nic, do wody nie wskoczysz, bo zginiesz. Stary, 30 na godzinę potrafi biec po lądzie ten aligator. Nie ma chuja, żebyśmy od niego uciekli. Ty, a czemu aligatory jej nie jedzą?
Przerwy nie będą.
<laughs> Że ona się nie boi. Kurwa, szkoda, że tu tyle tych szuwarów jest. Że oni trawę koszą, ale szuwarów nie. By wyjebali te szuwary, to by łatwiej było znaleźć te krokodyle. Dylu, dylu, krokodylu by było. Jest!
O kurwa, szwagier. I'm gonna give him it, jak ci ludzie przejdą, to podejdę do niego.
O kurwa, on się na ciebie gapi!
No.
To ale jaki on musi być szybki.
No.
Ej, to prawda, że on nie ma tych? Na oczy. Powiek nie ma ponoć. O, he is moving. O, sadly.
There's several big ones.
Is the big one just lying around?
Yes, laying in the water a little bit on the right hand side.
Okay.
You see where that guy's standing right there?
Yes, I see.
Right around there.
He won't attack us?
No, he won't get you.
<laughs>
He's facing the water. His face is in the water.
Ah, okay, so he can see us.
Highway.
Yeah, or like interested.
Okay, perfect. Thank you, sir.
Scared of us than
I don't think so.
<laughs> Ej, co?
Tam są jakieś duże skurwysyny i chłop tak jak ja i ty podszedł do niego, pytam, czy to bezpieczne. On mówi, że raczej nie.
<laughs> Ja pierdolę.
Stary, to jest pojebane, jesteśmy tu gdzieś, kurwa, chuje chodzą pojebane zwierzę, jakieś
Tu nic nie ma, tu żadnej ochrony nie ma.
monstery, kurwa. Ej.
Ej, ty, jak w Jurassic Parku.
No bo to są takie dinozaury, tylko kurwa się czołgają zamiast biegać.
<laughs> Gdzieś tu ona mówiła chyba.
Jak powiedzieli, że tu gdzieś są wielkie, to trochę mam schizę teraz.
Ty patrz prawo, ja lewo.
No dobra.
Ale mówiła, że gdzieś po prawej tu będą. Są? Jo pierdolę.
O chuj!
Ale syn. Co jest?
Ja jebie.
Ależ kurwa wielki.
Ja pierdolę.
Ej, dawaj go na grilla wrzucimy.
Na strila, kurwa.
Ej, myślisz, że byłby wkurwiony, jakby się dowiedział, że dzisiaj zjedliśmy jednego z nich?
Zamknij, nie mów tego.
<laughs> Myślisz, że nas zrozumie? Ej, alligator, see you later, alligator. Jakby on tu wybiegł, to by nas w całości pozjadł. Czy jak on by się ruszył?
Ej, widzowie, to widać w ogóle?
To widać w chuj, rzuć kamieniem, z ramieniem, kurwa.
A niech napiszą, czy widać. Widać go?
Nie, kurwa, nie widać. Stary, to jest na cały ekran.
O kurwa, szwagier, at least 4 feet. O kurwa, szwagier.
Patrz na tego syna jebanego.
Ja pierdolę.
A w ogóle on jest większy od nas, jakby stanął.
Ale jak będzie taki mini, mini, to ja go złapię, kurwa. Jak będzie jak go złapać, to ja go złapię.
A to właśnie takie zjadają psy, jak tutaj z psami chodzi. To jest nawet zakaz wchodzenia z psami. Ty, mogliśmy kupić jakiegoś psa w sklepie i z nim tu przyjść.
Tak, kurwa. Trzeba było kupić mu chicken.
Tak na próbę. <laughs>
Ej, jedziemy do sklepu po kurczaki?
Chicken.
To było dosyć śmieszne. Co to było, kurwa, widziałeś?
Co jest, kurwa?
Ale zajebał.
Ej, widzieliście? Ptaków w wodę pierdolną i rybę ukradł.
Dawaj rybę, ty! A gdzie karta wędkarska?
Ej, nagrało się to, widzowie? Ty, on wygląda, jakby ofiary wypatrywał, kurwa. Stary, ja się sram tak przychodzić obok niego, co jak zacznie biec?
To będzie przejebane, kurwa, no.
Kurwa mać. Ale dobra, wreszcie czego mam broń, widzowie. Patrzcie, co wziąłem ze sobą. Mam taśmę. Bo to jedyne, co było pod ręką. Zakleję mu mordę, jak będzie mnie atakował. Dlaczego on ma głowę? Jakie on ma zęby!
Nie, kurwa, słuchaj, nie ma zębów, kurwa.
Ja pierdolę. No fajnie, bo do dentysty nie chodzi, więc powinien nie mieć. Było spleśniałe. Milusi. Pa! A tu czapla, ptaku się chowa.
Tak, nie?
A czemu ten ptaku się chowa? Wiesz, że jego szczęka ma zacisk 1,9 tony?
Tak?
Myślisz, że ile twoja kość wytrzyma?
Nie musicie mi teraz tego mówić.
Ryzykuję to swoim życiem dla was, widzowie. Mam nadzieję, że to doceniacie. Bo ja szczerze, jakby teraz mi się coś stało i by mnie aligator zjadł, to bym został okrzyknięty w internecie najgłupszym streamerem w Polsce.